Dziś tej nocy to się stanie, ty pokażesz mi, kochanie, to, co najlepszego masz, co najlepszego masz. Jest już noc, wiesz, co się stanie, zdejmiesz szybko swe ubranie, połączymy się ciałami, jest dziś chemia między nami. Jest już noc, wiesz, co się stanie, zdejmiesz szybko swe ubranie, połączymy się ciałami, jest dziś chemia między nami. Nasze ciała połączone dziś od wstydu są odwrócone, bo ja kocham się właśnie z nią. Ja kocham się właśnie z nią. Jest już noc, wiesz, co się stanie, zdejmiesz szybko swe ubranie, połączymy się ciałami, jest dziś chemia między nami. Jest już noc, wiesz, co się stanie, zdejmiesz szybko swe ubranie, połączymy się ciałami, jest dziś chemia między nami.